Statku nie ma sporów, jest zawsze jeden kapitan.
To,
A my tutaj, a wicemarszałek, wicekapitan nie ma znaczenia.
no to jest prawda, że kapitan nazywa się Hołownia.
A kapitan już jest w ogóle jakiś?
Został, został wyp, wypłoszysz,
A! Poczekaj, bo się usmarkałem. A nie było kozy srającej bobkami? Byłaby też ciekawa. Przepraszam państwa.
wyp, wypłoszysz kozy, wypłoszysz kozy i inne zwierzęta.
Koń, przepraszam, koń, w, nie koza, koń w rzymskim senacie był senatorem. O, Polska nasza. Żartujesz se, czy Hołownia został?
Hołownia.
Naprawdę? Se, czy se żartujesz ze mnie?
Nie, no, no tak, no, ta wiadomość dotarła teraz do, do prerii, do, do wszystkich, ale co cię tak cieszy? Rozumiem, że, że to jest taka...
Idiota! Dobrze, już teraz mnie to denerwuje. Sprzedawczyk, idiota.
Mówisz o marszałku Sejmu, poczekaj, po...
No, nie może... Znaczy może. Nie, mówię prywatnie o Hołowni.